Dzień dobry Wam, <clears throat> tutaj Ziggy, Ziggy z Teksasu. Nadaję ze Spring Branch w środkowym Teksasie. Jest późny wieczór, temperatura trzydzieści pięć stopni. Sam jestem ciekaw, ile będzie jutro rano. Moi drodzy, chcę porozmawiać dzisiaj o tym, jak bardzo następuje szybko podział na Ziemi. Podział, o którym już mówiłem, już miałem taki porannik. Podział, który następuje w wielu dziedzinach naszego życia. Ale są takie dwie dziedziny, które można by tak nazwać ogólnie, w których jest ten podział bardzo widoczny. Ten pierwszy to projekcja naszej przyszłości, inaczej mówiąc, to, czego oczekujemy od naszego przyszłego życia, od świata, to bardzo nas dzisiaj różni. To, jaki chcemy świat widzieć naszymi oczami na przyszłość. Ale ten drugi podział, równie mocny i równie mocno nas wszystkich dotykający, to podział na tych, którzy odrzucają stare schematy. Bo odrzucamy wszyscy, i ta jedna strona, i ta druga strona, tak jak tutaj widzicie. Z tym, że jedni odrzucają rzeczy z własnego punktu widzenia, według ich przekonania, które już z nimi nie rezonują, i wtedy tworzy się puste miejsce i na to miejsce przyjmują inne, nowe przekonania, a drudzy chcą zrezygnować ze starych tradycji, przekonań, wszystkich izmów z innego powodu i też robią puste miejsce na nowe przekonania, jeszcze nie tradycje, ale pewnie nowe schematy, które chcą przyjąć do swojego życia.
I tu jest duża różnica. Powiem to na przykładzie ludzi, którzy dziś odrzucają to wszystko, co dla nich było stare. I muszę powiedzieć, słuchajcie, że nie ma w tym nic dziwnego, bo odrzucają to ludzie zarówno po tej jednej, jak i po tej drugiej stronie. E, na przykład odrzucenie wierzeń, starych wierzeń, odrzucenie instytucji Kościoła, odrzucenie religii, e, odrzucenie sporów politycznych czy patrzenia na politykę, odrzucenie informacji na temat tego, co dziś nam służy albo nie, zarówno w zakresie zdrowia duchowego, jak i zdrowia fizycznego. I teraz zastępujemy to innymi naszymi przekonaniami, nowymi izmami, nowymi poglądami. Czy jest w tym coś złego? Hmm. No to tak jakby powiedzieć o tym, że prąd jest zły, kiedy ma minus, a dobry, kiedy ma plus. No i spróbuj się przekonać o tym, kiedy jest dla ciebie dobry. Z poglądami i z tą zamianą jest taka sama sprawa. Oczywiście ani to, ani to nie może być ocenione jako równoznacznie dobre albo jednoznacznie złe. Bo tak samo jak prądu nie można ocenić, czy on jest zły, czy dobry. Jeśli cię kopną, to cię kopną, jesteś kopnięty wtedy. Natomiast jeśli dokonujesz wyborów nowych poglądów, nowych przekonań, nowych ideologii, tworzysz je w miejsce starych, to tu już musisz być ostrożny. Zatem z punktu widzenia, wiecie, tego, co dzieje się w przestrzeni, jeśli ktoś dzisiaj wybiera to, aby w swojej seksualności być innym człowiekiem, bo on nareszcie chce siebie wyrazić tak, jak siebie czuje, to tak naprawdę, słuchajcie, nie ma w tym nic złego. Ja mam wielu przyjaciół, no wielu to jest dużo powiedziane, mam przyjaciół, którzy są homoseksualistami. I muszę wam powiedzieć, że wielu, większość z nich to piękni, naprawdę piękni ludzie, z którymi chcę się przyjaźnić, bo są czyści, są ludźmi pomocnymi innym, wrażliwymi, są ludźmi, którzy nie oceniają, nie osądzają, są ludźmi, którzy ze swoją seksualnością, oni są inni, tak, ale też nie narzucają się innym, nie są agresywni, nie są nachalni. Traktują to jako część siebie.
No i znam też ludzi heteroseksualnych, którzy są piękni w swoim postrzeganiu świata, są też pomocni, uduchowieni, życzliwi, pomagający innym, płyną przez nich dobre wibracje. Ale jednocześnie znam też ludzi i heteroseksualnych, i homoseksualnych, jako ludzi, którzy grają na niskich emocjach, niskich wibracjach, oceniających, osądzających, co więcej, będących narzucającymi wręcz do stosowania agresji wobec innych. I mówię to zarówno o ludziach hetero, jak i homoseksualnych. To, czego nie chcesz, aby tobie czyniono, nie rób innym. Prosta zasada. Tej zasady po prostu się nie da obalić. Czy możesz to robić? No, jeśli by tak zapytać, to tak, bo w naszym świecie, w świecie dualnym, możesz zrobić wszystko. Ale, i tutaj po tym przecinku następuje odpowiedź, tak? Ale pamiętaj o konsekwencjach. A więc jeśli nadal będziesz człowiekiem, który czyni innym źle, jest agresywnym, narzucającym swoje własne punkty widzenia innym, oj, bądź w tym ostrożny. To niestety, ale musisz się liczyć też z konsekwenc- z konsekwencjami twoich działań. Konsekwencje swoich działań poniosą również ludzie, którzy są w wysokich wibracjach i nie są oceniający, osądzający. Co więcej, są pomocni, wdzięczni, są pokorni, lubią służyć innym, lubią być miłosiernymi i empatycznymi. Oni też zbiorą plony z takiego życia. Jakie? No mniej więcej obrazuje to ten widok za mną. Oczywiście on jest trywialny, ten widok. Ja wiem, że nie mogę tak, tego tak wprost porównać, ale zbiorą plony, plony tego, co sami zasiali. Dziś ludzie czują się wolni w wyrażaniu siebie samych, ale jakby nie czują odpowiedzialności za to wyrażanie. I tu chyba jest, jak to mówią, pies pogrzebany, chociaż szkoda mi psa, chyba to powiedzenie trzeba zmienić. Ale tu rzecz jest właśnie w tym, że musisz wziąć odpowiedzialność za wszystko, co czynisz sobie i innym.
Karma? Odpowiedź. Odpowiedź wszechświata. Inaczej mówiąc, kiedy do Ziemi docierają bardzo intensywne energie, dotykają każdego człowieka. Przed tymi energiami nie da się ukryć. Nie da. Nie ma takiego miejsca na Ziemi, gdzie można by się było przed tymi energiami ukryć. Jak to działa? Jak te energie działają na ludzi? Otóż wydobywają z ludzi to, co w nich jest najmocniejsze. Inaczej mówiąc, jeśli jest w tobie ten brzydki ty, ten, który, no, powiedzmy to wprost, tak, zawieści innym. Być może, że kiedyś coś ukradł, albo oszukał, albo jest nienawistny, albo jest chciwy, albo jest y, agresywny, y, albo jest osądzający. To te energie wydobędą to z ciebie i prędzej czy później, a raczej prędzej, bo te energie działają w tej chwili bardzo szybko, ze zdwojoną siłą, a ja bym powiedział, że to siła dwudziestokrotnie albo więcej większa. Otrzymasz swoją zapłatę. Właśnie w takiej postaci. W podobnej postaci dostaną swoją zapłatę również ludzie, którzy raczej wolą inne wibracje, którzy lubią wibracje miłości, miłosierdzia, wdzięczności, yy, mają dużą empatię i dużą pokorę wobec samych siebie i tego, co czynią. No, tak to dzisiaj działa. Yy, przekonałem się o tym ostatnio wiele razy, wiele razy. Słuchajcie, tak to działa. Jeśli ktoś z Was miał również takie doświadczenie, gdzie widział, że te energie wydobyły z ludzi te cechy, które były w nich mocne i one ujrzały światło dzienne, zwielokrotnione, napiszcie mi o takich przykładach. Trzeba o tym mówić. To będzie bardzo mocne dzisiaj w polityce. Oszuści y, będą widoczni jako oszuści. My to już widzimy, moi drodzy. Kochani politycy, hello! My was widzimy i widzimy to, co robicie. Dziwicie się, że my was widzimy i co? I, i jesteśmy tacy spokojni? Tak, my nie jesteśmy wami. Gdybyśmy zechcieli robić to, co wy robicie dla nas, to bylibyśmy po tej samej stronie, co wy. Ale my tam już nie będziemy, bo tam nie chcemy być. Hello, politycy. Hello, wszyscy ci, którzy dziś stoją po tej ciemniejszej stronie świata.
Do was mówię, moi drodzy, wasz czas się kończy. Będzie was ubywać, będzie was coraz mniej. Będziecie jeszcze ze strachu gryźć i kopać. Będziecie tworzyć sytuacje, które miałyby nas mocno ściągnąć w dół, ażebyśmy przeszli na, o, na tamtą stronę, tak? Na, na tamtą, czyli, czekajcie, na, na tamtą, ok? Wiem, że będziecie to robić, bo wy nie macie innego wyjścia. Wy zatraciliście połączenie ze źródłem. Nie macie w sobie empatii do innych istot, nie mówiąc już o ludziach. Nie macie w sobie pokory, nie macie w sobie współczucia, nie macie w sobie miłosierdzia. Jesteście zachłanni, jesteście chciwi, jesteście osądzający. Tylko wy, wy i wy. I to jest właśnie koniec takiego świata. Będziemy się jeszcze z wami męczyć, no bo póki ostatni nie odejdzie, tak? Ale wasz czas jest policzony. I tak się stanie. I słuchajcie, nikt z wami nie będzie walczył. Ja wiem, że wy liczycie na to, bo nie znacie innego sposobu, jak tylko walka. Chcielibyście tego. Nie doczekacie się. Musicie odejść. My kochamy wasze istoty, kochamy wasze dusze. Nie akceptujemy tego, co robicie i nie będziemy walczyli tym orężem, który chcielibyście nam wcisnąć do ręki. No. Okej. Okay. Słuchajcie, dlatego też dzisiaj taka muzyka, kumbia. To jest muzyka wesoła, muzyka, którą tutaj w Teksasie bardzo często słychać wtedy, kiedy ludzie się bawią. Meksykanie uwielbiają kumbię, a ponieważ siedemdziesiąt do siedemdziesięciu pięciu procent populacji w San Antonio to Meksykanie, to też kumbia jest słyszana wszędzie. Dlatego dzisiaj postanowiłem, że zagram dla was tą muzykę. Ale dzisiaj byłem mentorski i filozoficzny, ale tak to czuję, moi drodzy. Widzę to na własnych oczach. Bardzo trzeba uważać. Ja wczoraj w poranniku mówiłem, bardzo trzeba uważać, bo my wszyscy jeszcze mamy w zakamarkach swoje słabe punkty i ciemniejsze strony. Jeśli spróbujesz to wydobyć i nie oczyściłeś tego jeszcze, a uzewnętrznisz to, dostaniesz po łapach. A to boli. Więc, yy, moi drodzy, zróbmy jeszcze ten wysiłek. Oczyśćmy to, co jeszcze w nas takie jest, no, niefajne. Wy sami tego nie lubicie u innych i widzicie to u innych. Sprawdźcie, czy jest to u was. I spróbujcie coś z tym zrobić. A wydobądźcie na światło dzienne to wszystko, co was piękne. To wszystko, co was umacnia w wysokich wibracjach.
No i to chyba dzisiaj na tyle. Słuchajcie, krótki ten porannik. Ja ciągle przygotowuję relacje z tego mojego pobytu na południu, nad granicą z Meksykiem. No, powiem wam, że zająłem się już tym, ale będzie to długo trwało, bo tam jest wiele klipów, chcę zrobić podkłady muzyczne, więc proszę was o cierpliwość. W międzyczasie też pracuję jeszcze nad ostatnim odcinkiem z Kanady i on też będzie wkrótce, prawdopodobnie w tą sobotę albo niedzielę. To już wszystko na dzisiaj, moi drodzy. Kocham was, trzymajcie się i do następnego porannika. Cześć.